Bardzo możliwe, że jesteśmy tuż przed jednym z największych wydarzeń w historii kryptowalut. U S D T, czyli największy stablecoin i hegemon tego rynku, może niedługo zniknąć, a razem z nim na dno popłynie cały rynek krypto. Ale zacznijmy od początku. Od lat nasilają się głosy krytykujące Tethera. Głównym zarzutem było niepublikowanie swoich aktywów przez firmę, przez co wiele osób podważało stuprocentowe pokrycie U S D T w dolarze. Co zresztą okazało się prawdą, ponieważ wraz z wzrostem wartości Tethera zaczęły nim się interesować amerykańskie władze, które wymusiły publikację raportu o rezerwach. Dowiedzieliśmy się wtedy, że w żywej gotówce pokrycie wynosi zaledwie niecałe cztery procent. Ten fakt wraz z karą z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku opiewającą na czterdzieści jeden milionów dolarów i szemranymi biznesami założycieli Tethera sprawił, że zaufanie diametralnie spadło. Aktualnie nagonka na Tethera coraz bardziej się nasila i okazję w tym czują największe fundusze na świecie, które coraz bardziej romansują ze stablecoinami ze względu na ich kapitalizację, użyteczność i potencjał. Na przykład taki BlackRock stojący za U S D C pewnie z miłą chęcią przejąłby kapitalizację Tethera. Dodatkowo dla wielu osób prywatnych shortowanie Tethera jest coraz bardziej kuszące z racji tego, że nie powinien on w żaden sposób rosnąć. Kto by zapłacił więcej niż dolara za coś, co ma być ekwiwalentem dolara? E, natomiast potencjalny upadek mógłby spowodować depek, przy którym byśmy po prostu zarobili. Właśnie dlatego mogliśmy zauważyć takie anomalie jak wyciąganie ceny Tethera powyżej jednego dolara. W taki sposób osobom shortującym Tethera na dźwigni najprościej w świecie powybijało pozycję, a sam coin U S D T został uwolniony od impulsu podażowego. Te dwa czynniki połączone z niepełnym pokryciem U S D T w dolarze mogą spowodować ewentualny bank run, czyli masowe wybieranie środków. Wtedy ludzie podczas paniki mogą się obawiać straty swoich środków i sprzedawać U S D T coraz niżej ceny dolara. Zresztą przykładu podobnej sytuacji chyba nikomu nie trzeba przypominać. Całkiem niedawno słynny upadek Luny był stricte powiązany ze stablecoinem U S T. Gdy ogół inwestorów zorientował się, że U S T może nie być wypłacalne, zaczął sprzedawać w panice stablecoina coraz niżej ceny dolara, co w konsekwencji doprowadziło nie tylko do upadku U S T, ale również Luny. Jednak między U S T a U S D T są znaczne różnice. Przede wszystkim ten pierwszy był algorytmicznym stablecoinem, które historycznie nam pokazały, że raczej nie potrafią utrzymać tego pega do dolara. A po drugie U S T głównie służył do oszczędzania i zbierania tego dwudziestoprocentowego yielda, który zresztą był gwoździem do trumny całego ekosystemu.
A U S D T natomiast ma dużo większą użyteczność, ponieważ wciąż wiele giełd kryptowalutowych umożliwia tradowanie kryptowalut tylko do Tethera. W teorii taka sytuacja na coinach w stu procentach opartych na dolarze nie powinna mieć miejsca, ponieważ każdy jeden coin zawsze możemy wymienić na jednego lo-, dolara, a więc wymienianie go poniżej tej ceny nie miałoby sensu. I to jest właśnie przewaga U S D C czy B U S D nad U S D T. Pamiętajmy, że brak pełnej rezerwy depozytu nie jest nowością w globalnej gospodarce. Dla przykładu stopa rezerwy obowiązkowej w Polsce wynosi tylko trzy i pół procent, czyli na każde sto złotych, które zdeponujemy w banku, tylko trzy złote i pięćdziesiąt groszy musi być przetrzymywane. Dlatego gdybyśmy wszyscy tego samego dnia chcieli wypłacić całe nasze pieniądze z banku, tak samo nie byłoby to możliwe. Dlatego sam fakt niepełnego pokrycia U S D T w dolarze nie przesądza na sto procent jego upadku. Tether już kilkukrotnie był poddawany dużej próbie, cena nawet spadała poniżej dolara, ale dotychczas zawsze wracała. Jednak wszystko wskazuje na to, że ta próba będzie najważniejsza i najcięższa. Okej, ale w takim razie jak w tym wszystkim odnajdzie się szeroki rynek krypto? Wiele osób uważa, że po upadku Tethera Bitcoin może spaść nawet do wartości z poprzedniej bessy. Osobiście uważam to za lekkie przegięcie, natomiast nie zmienia to faktu, że jak dla mnie jest to wciąż największe zagrożenie dla Bitcoina w tym momencie. Wojna z pewnością już jest w cenach. Wysokie stopy procentowe nie są dla nikogo już wielkim zaskoczeniem, a po ostatnich wzrostach rynki nawet odreagowały. A tak negatywne newsy, jak wyprzedanie swoich rezerw Bitcoina przez Teslę, nie spowodowało ogromnych spadków jak na kryptowaluty. Więc bardzo możliwe, że największe zamieszanie mogą zrobić teraz stablecoiny. Obrońcy Tethera boją się, że jego upadek doszczętnie zniszczy rynek krypto, a jego przeciwnicy na pewno ucieszyliby się z tego, że na rynku zostały tylko stablecoiny, które są pokryte fizycznym dolarem, co za tym idzie powinny być w pełni bezpieczne. A wy po której stronie jesteście?